Wiktor, jeśli to widzisz, jest taka sprawa. Może wrócę, ale tutaj jestem na apokalipsie i teraz takie Wiktorki jak ty, Wiktorek, właśnie, tu, tu mnie atakują. Wiktorek, halo. Ej, Wik- ten pijany Wiktorek. Kur... Jej! Nie wiem, czy ktoś miał. I w ogóle tutaj mamy o takie coś. I dobra, i teraz zamykamy pal palce. Co ja pie... Gadam. Ty, tu jest jakiś Wiktorek? Jest tu Wiktorek czy nie? Jest czy nie? Dobra, a tu Wiktorek? Nie ma Wiktorka. Ja tu mam, ja tu jestem. Lecie jak, lecie jak rakieta. Szukaj mnie na niebie. Dobra, Wiktorek. Wiktor, widziałem cię dzisiaj w szkole. Tak. Yy, dobra. A w ogóle widzowie, jeśli wy to oglądacie, to piszcie Wiktor jeden dwa trzy. To nie ten pierwszy, tylko tak, tylko tam jakiś taki. Przesuńcie na dół, idźcie nadal po prostu i znajdźcie takiego, no taką zkwaszoną mir, mondo, mordą. Kurde, Wiktorek, on ma taką ten. I, popr- wie, i napiszcie mu, ej, kurde, Wiktor, bo Fabian mu po prostu, bo Fabian nagrał dla ciebie odcinek. Dobra, więc chodzimy do tego gościa. Dobra, a więc przekażcie mu, że może wrócę, albo wró- albo nie, wrócę, wrócę. Obiecam wam, że wrócę, okej? Obiecam. No a więc kontynuujmy, bo będą z tej gry dwie, dwa odcinki. <clears throat> Bo wyzywałem te Wiktorki i kurde Wiktorki! No te Wiktorki, wiecie, te Wiktorki tak. O, tam jest taki duży, widzicie? O, tam duży Wiktorek. Kurde, a tu... A tu średni Wiktorek! Na hita! Kurde, i tak, tak, tak to się robi. Dobra, Wiktorek, więc twoje ostatnie życie. U, no kurde, Wiktorki. No, a więc... Dobra, Wiktor. Skoro to widzisz, wiem, wiem, że się cieszysz albo się nie cieszysz, to wiesz co, to wró- wra, powracam.
Tak, powracam. <clears throat> Napiszcie mu, ej, wiesz, że Fabian powraca? Tak, wrócę. Tylko że ten odcinki będą się pojawiać różnie, bo raz będą ten. Yy, dwie go- będziecie musieli czekać dwie godziny, bo ja tam w szkole jestem, to po prostu wiecie. Ty, kurde! Wiktorka znalazłem! Ty, Wiktorek. Ty, kurde, Wiktorek, cicho, cicho. Cicho, kurde. Kurde, cicho.
Investimento. È un sintomo nervosa e, e perché cinque
Kurde, Wiktorek! Zaszczelam cię. Nie wiem, jak ten Wiktorek żyje. Te Wiktorki są niesamowite, bo one żyją. Dobra, F B I, pory to open door! Open door! Open door! A w ogóle wiecie co? Polecam wam wejść na taką grupkę, bo jak nie, wy, bo jak nie weszliście na tą grupkę, to wejdziecie, będziecie mogli wejść, ale giniecie od razu. A jak zalogujecie się, to po ten, wejdziecie na tą grupkę i dołączycie do niej, to możecie wchodzić tak jak ja i pokażę wam. No, tu więc są tak, tu jest Dominus! Tutaj takie coś, a tam dalej nic nie ma cieka-, cieka-, ciekawego. Tu jest jajko i tu też jajko, więc tu nie ma nic, nie ma nic ciekawego. No nareszcie teraz tak mówię lepiej, nie jąkam się tak, ale jak miałem tutaj twarz, to tak mówiłem. I możecie to odebrać, wchodzicie na czat i dostajecie złotego ludzika. Nie wiem jakiego. Ale chyba tak, dostajecie ludzika, ale nie wiem. Oj, tu są też auta dla fanów aut. I są pistolety dla tych, co grają w C S A. Dobra, a w ogóle ta gra się nazywa ten, nie wiem. Nie wiem jak się nazywa, ale nazywa się Bro- Brookhaven R- R P Invasion Zombie. Zombie.
Wiecie co, ja tam odeszłem na parę tam miesię- miesiąca. Na miesiąc. Nie wiem, czy dobrze mówię. Nawet na rok szkolny, na wakacje. Rozumiecie? Na wakacje. Odeszłem. Ale wracam z lepszymi odcinkami. Tak, wracam z lepszymi odcinkami. Będzie lepszy odcinek. Taki, tak jak u Far, Fario, Fariouta. Tak. Powrócił on właśnie. Też go znam.
Informacja o efektach
Można tu je? Nie można. Ej, dobra. Tu jest... Kurde, dobra. O kurde, Big Wiktorek. Kurde, zostaw mnie, Wiktorku. O co tu? A, to jest... Dobra, zgan... Teraz do, teraz do kolejnej klasy. Pier... Z przedszkola do pierwszej, z pierwszej do drugiej, a z drugiej do trzeciej. Tak, mam dwóch kolegów Oliwierów. Szkoda, że to nie jest live, ale dobra, już kończymy. Nara!